Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jestem posłany przez Przenajświętszą Trójcę, aby dotrzeć do serca całej ludzkości, która jako lud Boży musi ocalić swą duszę. Wspominając narodziny naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, każdy człowiek musi przed tym boskim dzieciątkiem złożyć całą swą cielesną i duchową istotę, aby dzięki swemu żarliwemu pragnieniu stworzenia został przemieniony przez miłość, prawdę, dobro, miłość miłosierną oraz wszystkie dary i cnoty, którymi Dzieciątko Jezus przyozdabia swoje dzieci. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Ludzkość podąża dalej wśród niepowstrzymanego chaosu przemocy, który przenosi się, jak choroba zakaźna, z jednej osoby na drugą, które czasem pozwalają na to, samemu nie wiedząc dlaczego, lecz czynią to tylko po to, by naśladować złe postępowanie swoich braci. Taki jest cel możnych tego świata. Osiągnąć to, by człowiek sam siebie zniszczył w dziedzinie moralnej, społecznej, duchowej, żywieniowej i gospodarczej, aby wobec tak wielkiego ciężaru niewłaściwych czynów ludzie zaczęli wyrzekać się Przenajświętszej Trójcy, naszej Królowej Matki, oraz gardzić tym, co przypomina im o tym, co boskie, obwiniając Boga za to, co się dzieje. Podczas gdy wspominacie narodziny Dzieciątka Jezus, zło atakuje ludzkość z siłą większą niż w przeszłości, z powodu bliskości tego, przed czym ostrzegała was przez tak długi czas nasza Królowa i Matka, przychodząc do was. Jesteście ludźmi, którzy dali wolną rękę swojej ludzkiej woli, chodząc różnymi błędnymi drogami, które doprowadziły was do tego momentu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Podczas wspominania Bożego Narodzenia sprawy ludzi się nie zatrzymują. Walki trwają dalej, prześladowania się wzmagają i to, co nieoczekiwane, następuje z powodu nieustannej walki toczonej przez siły zła, któremu człowiek pozwala podkopywać swoje życie.
Módlcie się, módlcie się za Meksyk, cierpi z powodu sił przyrody. Módlcie się, módlcie się bez wytchnienia za Brazylię. Wasi bracia potrzebują waszych modlitw. Módlcie się, módlcie się o siłę dla całej ludzkości. Módlcie się, módlcie się za Europę. Jest pilnie konieczne, żebyście modlili się za Europę. Cierpi z powodu sił przyrody i przez samego człowieka. Zmierzacie ku kamienistej drodze. Zostaje wam narzucona jedna, jedyna religia światowa z powodu tego, że ludzkość łatwo oddaje się nowinkom. Ludzie zapominają, że w krzyżu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa jest wyryte zbawienie każdego człowieka. Ewangelia według świętego Jana 12, 32, 33. List do Hebrajczyków 12, 2. Pierwszy list do Koryntian 1, 18. I że tylko na drodze prawdy i żalu za grzechy możecie znaleźć zbawienie. Zapominacie, że nasza Królowa i Matka odstraszyła demona. On się jej boi i nasza Królowa i Matka stoi na straży ludu swego Syna. Znajdujecie się na drodze wypełnionej wszelką pokusą, sidłami zła, podszeptami zła i zły wie, że jest to dla niego chwila sposobna, aby móc unieść ze sobą swój łup dusz. Musicie być mężni i mocni, aby nie upaść. Dzieci Boże, trwajcie w gotowości, nie słabnąc w czujności, jako że z jednej chwili na drugą może wybuchnąć z góry zaplanowany konflikt. Bez wystawiania się na ataki pośród konfliktów i zamieszek. Niech każdy strzeże swojego spokoju i niech pozostaje tam, gdzie jest, dopóki nie będzie mieć bezpiecznej możliwości, żeby wyjść. Jeżeli jest tak, że musi to zrobić. Moje legiony trwają w czujności, oczekując na wasze wezwania, by natychmiast pospieszyć wam z pomocą w odpowiedzi na nie. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nadchodzi wielki znak przychodzący z wysoka. Każdy z was wie, że Boża opieka czuwa nad ludzkością. Miłosierdzie Boże jest nieskończone. Błagajcie o nie, naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ażeby wniknęło ono w was i pozwólcie Mu uczynić z każdego z was nowe stworzenie i w ten sposób zdołacie zwycięsko wyjść naprzód z tak licznych prób, które zgotowała sobie sama ludzkość.
Adorujcie Dzieciątko Jezus w żłobie, w każdym domu, w każdym miejscu, w którym przedstawiają je we właściwy sposób. Ewangelia według świętego Mateusza 2, 11. Moje legiony czuwają nad każdym z was. Błogosławię was i ochraniam mym wzniesionym mieczem. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, z Bożego Miłosierdzia otrzymaliśmy orędzie świętego Michała Archanioła, wzywającego nas do duchowej przemiany, by doprowadzić nas do nawrócenia dla naszego dobra. Jako że będziemy potrzebować być mocnymi w wierze i utrzymywać w sobie duchową siłę, by wiedzieć, że nie jesteśmy sami i że nie zostajemy porzuceni przez Przenajświętszą Trójcę ani przez Matkę Najświętszą. Jest to dla nas niezbędne, aby trwać niezachwianie i stawiać opór ciosom zła. Czy tego chcemy, czy nie, jesteśmy zanurzeni w przemocy, która zdołała przeniknąć wszystkie sfery społeczeństwa we wszystkich jego warstwach. Przemocy nie tylko zbrojnej, lecz w naszym myśleniu, spokoju i zagrożeniach płynących ze strony źle wykorzystanej nauki, zagrożeniach w sferze politycznej i religijnej. Człowiek jest poddawany próbie we wszystkich aspektach. Musimy mieć jasną świadomość tego, że nie potrzebujemy nowego Pisma Świętego, ani żeby zmieniali nam przykazania, ponieważ tak jak istnieje tylko jeden krzyż, na którym Chrystus nas odkupił z naszych grzechów, tak samo istnieje tylko jedno Pismo Święte, które nie pozwala na nowinki. Bycie mocnymi w wierze stanowi warunek, bez spełnienia którego nie możemy nazywać siebie chrześcijanami. Jesteśmy wezwani do tego, aby paść na kolana przed boskim Dzieciątkiem Jezus, aby prosić przed Nim o to, by doprowadził nas do bycia lepszymi oraz mężnymi i mocnymi, abyśmy nie zachwiali się wobec sił zła. Modląc się i wynagradzając, w praktyce naśladując Chrystusa w naszym postępowaniu, tak właśnie dajemy świadectwo, że tak jak pasterze z Betlejem idziemy, nie zastanawiając się nad tym, do naszego boskiego Dzieciątka, aby ofiarować Mu to, czego On oczekuje. Owo ja, które przeszkadza nam oddać Mu się całkowicie. Amen. 23 grudnia 2022.